Musimy wybrać dwóch zawodników, żeby dać im pierścienie z tej ósemki i każdy z nich, oprócz chyba Steve'a Nasha, pozdrawiam cię serdecznie, był w finale i był bardzo blisko od tego, żeby ten pierścień zdobyć, ale finalnie to się nie udało. Jednak moją uwagę najbardziej przykuwa dwójka z Uty. Salt Lake City bardzo długo już czeka na te swoje pierścienie i myślę, że ta dwójka, grając ze sobą 19 lat, z tego co pamiętam, na tak wysokim poziomie i będąc tak blisko, doprowadzając Chicago w 1998 roku do Game 6, gdzie tak naprawdę zaważył jeden rzut od tego, żeby było Game 7. Nie wyobrażam sobie wybrać inaczej, naprawdę. Karl Malone i John Stockton, fajnie by było, jakby mieli w tej swojej gablocie pierścienie i to by naprawdę już zapieczętowało ich karierę zupełnie, chociaż nie pierścień buduje tą karierę, tak? Pamiętajmy, że jest to sport nie indywidualny, a zespołowy i to nie pierścienie klasyfikują tych zawodników, jak byli genialni, a uwierzcie mi, że ta dwójka razem działała złoto i możemy tylko myśleć o tym, co by było, gdyby właśnie mieli te pierścienie, to może opinia publiczna odbierałaby ich jeszcze lepiej. Napiszcie mi, kogo wy wybieracie z tych 8 graczy.